Kolegów w kolejnym odcinku Polski Technik Wynalazca. Następny materiał dotyczący <laughs> bardzo prostej turbiny wiatrowej zbudowanej z beczek, odpadów, kątowników, no i cóż, i koła od roweru. Tak więc samo dynamo jest ciekawe, bo to chyba coś jest takiego ala alternator, tak mi się wydaje, tak więc oczywiście to się kręci, bo nie jest to podłączone do żadnego powerbanku, tak więc piękny napinacz z samochodu, pasek, koło od roweru, które, no, moi drodzy, jest na tyle duże, że daje dobre przełożenie. No, oczywiście ma rant, bo po zdjęciu opony, dętki i tak dalej, no to świetny rant do tego, aby oddawać transmisję na ten alternator, ale wystarczyłoby ten alternator podłączyć już pod powerbank, pod baterię, no i zobaczylibyśmy, co by się działo dalej. Aczkolwiek, jak spojrzymy na tą turbinę i te beczki, no to te gardziele są tak głębokie, że łapią dużo tego wiatru. Przy troszeczkę mocniejszym podmuchu to może nawet przełamałyby opór alternatora. Nie wydaje mi się, żeby się to udało coś takiego zrobić z tym źródłem produkcji prądu, czyli z alternatorem. Wiem coś na ten temat, jakie opory stawiają alternatory. Alternator determinuje się do pełnej pracy dopiero przy obrotach rzędu 1000-1200, tak więc a tutaj ciężko by było o takowe obroty, w związku z tym zastosowanie alternatora było pomyłką. Co nie znaczy, że nie da się tutaj zastosować innego źródła produkcji energii, tak więc innego dynama, które by było znacznie lepsze, pancake'a lub Starka jedynki, dwójki, trójki, obojętnie. Tak czy inaczej, sama konstrukcja mi się podoba, jest ona bardzo fajna. Wystarczyło przeciąć beczki na pół, moi drodzy, żeby mieć całkiem, całkiem fajne płaty turbiny. Dodatkowo ona tutaj ustawiona jest w takim miejscu, gdzie no cugu to za specjalnie nie ma, bo tu jakieś są tunele i w ogóle, także tu pomimo tak nikłego podmuchu wiatru jednak się to kręci. No co by było, gdyby było wystawione w lepszym miejscu? Bardzo niekorzystne miejsce dla tej turbiny, ale nie o to chodzi. Chodzi o samą konstrukcję. Jak widzicie, każdy z Was może sobie coś takiego zmajstrować w domu. Jeśli ma spawarkę, będzie wiedział, jak się jej używa i znajdzie gdzieś jakieś beczki, które po prostu przetnie przecinarką kątową, potem przyspawać do prostowników, kątowników, zastosować odpowiednie łożysko i baja bongo. Także całkiem fajna Domowa turbinka, no tylko z tym alternatorem to trochę pojechali, bo no gwarantuję, że to tak nie jest. Gwarantuję, że to tak nie jest i przy tego typu obrotach, co tutaj widać, to tutaj ja nie wiem, czy tam z 1 V by popłynął z tego alternatora, a nawet gdyby obroty były mega szybsze, no, musiałyby być, to po podłączeniu do powerbanku cała impreza by się skończyła w trymiga, także trzeba by było, żeby to był jakiś no, huragan Katrina lub coś w tym guście, żeby przełamywać opory alternatora podłączonego już do baterii. To no i jeszcze, żeby uzyskiwać takie obroty, żeby z tego prąd jakikolwiek płynął, prąd to jest 14,8 V, żeby ładować powerbank, zwykły 12-woltowy akumulator. Tak więc cóż, pomijając fantazję tego konstruktora, aczkolwiek sam napinacz, koło na dole, to no, tylko wymienić oczywiście źródło produkcji prądu, no bo tutaj to pojechał po całości. <laughs> Ale każdy, kto w jakikolwiek sposób próbował używać alternatora, to nie muszę go przekonywać. Konstrukcja fajna, tania, prosta do wykonania przez każdego. Oczywiście ustawienie, czyli strugowanie, no nie w tym miejscu, powiedzmy sobie szczerze, pan chyba nie miał, zabrakło mu wiedzy na temat strug wiatru i skąd ten wiatr, jak on płynie, którędy i w ogóle, etc. No nie w tym miejscu, drogi panie, albo przynajmniej weź pan, zrób jakiś maszt i w górę pan to wywal, żeby ten wiatr tam czyrkał trochę ale sama konstrukcja jest fajna, godna uwagi, bardzo tania. Jestem pewien, że no wszystko z odpadów zrobione, w związku z tym to ja nie wiem, 200 zł, 300 zł, cała konstrukcja, rowery ludzie wyrzucają, więc kółko od roweru sobie znajdziecie. No i potem trzeba pomyśleć, jakie dynamo zbudować, aby to działało. Fajne, podoba mi się, polecam, zróbcie, pokażcie, jak zadziałało, nagrajcie filmik, wyślijcie go do mnie, z chęcią wstawię, omówię i poddam pod dyskusję. A propos dyskusji, proszę o komentarze taktyczne i nie tylko, łapki w górę, subskrypcje. Można kupić mi kawę, jeśli komuś się podoba kanał, można mnie wesprzeć przez PayPal, jeśli komuś się podoba kanał, lub też nie, jeśli się nie podoba, nie zależy mi na tym. W ogóle już jest mało rzeczy takich, których mi zależy. No i tyle właściwie. Także subskrypcje, linkowanie, etc., etc. Wiecie, o co chodzi. To by było na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny materiał i oczywiście polecam się na Rumble też, także proszę odwiedzać Rumble, tam też łapki w górę, te sprawy, wiecie, o co chodzi, bo jedziemy, jakby to powiedzieć, na dwóch kanałach. To tyle by było, dzięki za uwagę na dzisiaj. Miałem robić live, ale nie zależy mi, nie chce mi się, także może jutro zobaczymy. Jakoś tak nie mam entuzjazmu do niczego, także cóż, jakoś tak mi się nie chce. To tyle by było.
Idę na kanapę, włączam film, także ciekawy, fajny, dużo, dużo ciekawsze rzeczy. No, to tyle. Bye bye.